W dzisiejszym odcinku m.in. o tym, czy można trafić 5 kart TOTY w jednej paczce, a także czy będzie nowa drużyna roku. Cześć, witajcie, z tej strony rzecz jasna MexHD. Słuchajcie, zanim zaczniemy standardowo pod algorytmy YouTube'a, przypominam wam o subskrybowaniu kanału, wbijmy też 60 tysięcy, dodatkowo zachęcam do zostawienia łapki w górę, 1000 łapek nic nie zmieni szczególnego, ale będzie to po prostu fajny sygnał, że doceniacie to, że codziennie nagrywam. No i co, nie przedłużając, zapraszam was na dzisiejszy materiał. A dzisiejszy odcinek zaczniemy sobie od mega interesującego pytania, a mianowicie czy to prawda, że SBC o daną wersję ikony w FIFA 21 ma wciąż sens? I to jest dość ciekawy temat. Obecnie w FIFA 21 mamy takie karty do zrobienia jak Cannavaro, JJ Okocha, Roberto Carlos, jest jeszcze Roy Keane, Kaka, Michael Owen, Torres, Hierro, Barnes. Ale to nieistotne. Zobaczcie, obecnie najlepszą kartą, którą możemy zrobić tak realnie też pod względem ceny jest Kaka. Kosztuje on obecnie 1,5 miliona coinsów, a teraz zróbmy sobie flashbacki do FIFA 18. Na tym etapie gry w FIFA 18 mieliśmy do zrobienia takie karty jak Yashin, Mateus, Ronaldinho, Patrick Vieira, Carlos, Ferdinand, Auri. No i tutaj jeszcze kilka innych kart. Zobaczcie, Rui Costa za jedyne 400 tysięcy coinsów, Schmeichel 300. Ale zobaczcie, Patrick Vieira 1 400 000 coinsów, Ronaldinho 1 700 000, czyli zobaczcie na te realia FIFA. Kaka teraz obecnie 1 400 000, no prawie 1,5 miliona, a Ronaldinho 1 700 000 kosztował wtedy i to w wersji Prime. No kurczę, wtedy naprawdę Patricka Vieira czy Ronaldinho warto było robić. Wtedy jeszcze przypomnijmy, że trzeba było przepalać w ogóle ikony w każdym z tych SBC, a obecnie już tego nie trzeba robić, tylko liczą się overale. Powiem wam tak szczerze, ja bardzo, bardzo mocno tęsknię właśnie za tymi SBC z FIFA 18. W obecnych realiach gry te SBC są po prostu wydawane bardzo słabo. Karty są no mega średnie. Nie oszukujmy się, Kaka Prime nawet na tym etapie gry jest już kartą dobrą, ale nie aż taką niesamowitą jak byłby Ronaldinho czy Patrick Vieira. Już nie mówiąc o cenie, bo 1,5 miliona coinsów za Kakę Prime to jest gruba przesada. Bardzo chcę, żeby wróciły właśnie SBC o takie ikony jak Patrick Vieira, Ronaldinho i to już na tym etapie gry, bo nie oszukujmy się, to już jest etap, że te karty są jeszcze naprawdę dobre, a już za niedługo będą po prostu wciąż naprawdę bardzo dobre, bo Ronaldinho czy Patrick Vieira to zawsze będzie topka, ale na tym etapie gry już moim zdaniem powinny być, chociaż oczywiście nie oszukujmy się, Patrick Vieira, jeżeli teraz by wyszedł, to nie kosztowałby 1 400 000, tylko myślę, że podchodziłby pod 2 miliony, jeżeli chodzi o zrobienie oczywiście w tym SBC, a Ronaldinho mógłby nawet jeszcze więcej niż 2 miliony, także no nie ma się co oszukiwać, cen takich jak FIFA 18 już na pewno nie będzie, a może to nawet lepiej pod tym względem troszkę, no bo jednak jakby każdy latał Ronaldinho czy Patrickiem Vieirą na tym etapie gry, to Byłoby dość słabo. Czy to prawda, że można trafić 5 kart TOTY w jednej paczce? Moi drodzy widzowie, jak możecie zobaczyć teraz na tym TikToku, 5 paczka z 5 piłkarzami 85+ i ktoś niby trafił 5 kart TOTY. Szczerze wam powiem, ja nie wierzę w te fejury, dla mnie jest to po prostu zwykły fake z TikToka. Oczywiście tutaj są pokazane jako niewymienne, czyli jakoby ta osoba musiała po prostu te karty trafić i tak, nieistotne czy w tej paczce, ale po prostu musiały trafić 5 kart TOTY niewymiennych. Ale zobaczcie jeszcze to 80 tysięcy serduszek. Jak ten TikTok w ogóle działa? Nie wiem, nie mam pojęcia. Dla mnie jest to fake. Jakby nie mam żadnych dowodów na to, ale come on, 5 kart TOTY w jednej paczce, no to nie wiem. Już prędzej uwierzę w świętego Mikołaja niż w takie coś. Tym bardziej, że ten film jest też, jak widać, zmontowany, może, no nie wiem. Ktoś tutaj ma napisane, że jest FIFA youtuberem i content creatorem dla jakiegoś Neo. Nie wiem, co to znaczy, jest to jakaś chyba niemiecka drużyna sportowa, no to niby to nie powinien być fake, ale szczerze nie wierzę. Zobaczcie, jeszcze tutaj na dole kolejny, dwóch piłkarzy 83+ i dwie karty toty. Chyba że ten gość, nie wiem, dostaje po prostu te screeny od jakichś swoich widzów, ale nie sądzę. Dla mnie jest to po prostu jakaś próba wybicia się na tym TikToku, nie wiem, jak to działa kompletnie. Dla mnie jest to zwykły fake i co by nie powiedzieć, ja nie wierzę w te cudowne trafy z TikToka. Czy to prawda, że karta Cavaniego wciąż nie pojawia się w FIFA Ultimate Team? I tak, jest to oczywiście prawda. Edinson Cavani obecnie jest zawodnikiem Manchesteru United. Myślę, że nawet w wieku 33 lat wciąż by miał dość spory overall, może nawet podchodzący pod walkout. Chłop wciąż gra. W tym roku, w tym sezonie właściwie w 15 meczach strzelił 5 bramek, 2 asysty w Premier League. Nie są to jakieś niesamowite statystyki, no ale come on, wciąż są to naprawdę bardzo, bardzo fajne staty. Dodatkowo 4 mecze zagrał jeszcze w Lidze Mistrzów, ale karty wciąż w FIFA Ultimate Team nie ma. Zdaję sobie sprawę z tego, że to nie byłby absolutnie topowy zawodnik, no ale come on, kartę po prostu powinien mieć, bo na nią zasłużył. No i powinien ją mieć tak jak każdy. Moim zdaniem w FIFA wciąż w draftach można trafiać piłkarzy, którzy już nie grają w danym klubie, ale nie można trafić piłkarza, który w danym klubie już gra. Także, no cóż, to po prostu logika EA. Czy to prawda, że w FIFA 19 Republika Środkowej Afryki miała największą średnią overalla w grze? I tak, moi drodzy widzowie, ze średnią overalla ponad 80, jest to w granicach 83, Republika Środkowej Afryki miała największą średnią overalla w historii FIFA 19, znaczy w historii to nie, po prostu FIFA 19 i pewnie zastanawiacie się, przecież były jakieś karty toty z Holandii, z Brazylii, czy chociażby, nie wiem, z innych krajów, to dlaczego właśnie one nie mają tej najwyższej średniej? A to dlatego, że one mają bardzo dużo srebrnych kart, brązowych i przez to ta średnia jest mocno zaniżana, a w tej właśnie reprezentacji Kondogbia bardzo mocno podbił overall, bo swoją kartą Futties 93, czy właśnie za Ligę Europy 89, nawet zwykła 82, właśnie tak duży overall ma, a jedyna słaba karta to jest Jambere. Dobra, może nie będę się bawił w wymawianie nazwisk, jest to po prostu jedyny piłkarz, który ma overall 70 i to czyni go właśnie jedynym piłkarzem, który tą granicę zaniża, ale to i tak nie zmienia faktu, że właśnie Republika Środkowej Afryki miała tą średnią overalla najwyższą w FIFA 19 i myślę, że wielu z Was o tym nie wiedziało. No i przyszedł czas na pytanie odcinka, a mianowicie czy to prawda, że pojawią się nowe karty drużyny roku? Jeżeli są widzowie, którzy mnie śledzą już od dłuższego czasu, to bodajże ze 3 odcinki temu Prawdy czy Fałsz powiedziałem właśnie, że podobno pojawi się drużyna U21 czy U23 właśnie do lat 23, gdzie będą tylko i wyłącznie karty toty właśnie do tego wieku, a jak wiemy dobrze, nic takiego się nie pojawiło. Może się jeszcze pojawi, ale już szczerze nie sądzę, bo jest ten event Future Stars. I dodatkowo miały się pojawić SBC właśnie tam karta drużyny roku Thomasa Müllera, również się to nie pojawiło, nie wiem, o co chodzi w tym roku, ale właśnie jeszcze chodzi o pytanie to zadane z odcinka, czy to prawda, że pojawią się nowe karty drużyny roku? I zobaczcie, tutaj znalazłem właśnie na stronie 433 Esports na Instagramie fajny post. Pewna osoba, zobaczcie to, trafiła Toty Orbana w paczce, a dodatkowo jeszcze w środku miała Orbana, jeszcze jakichś innych piłkarzy, nawet menedżer był w wersji Toty, także jest to chyba jeden z najśmieszniejszych bugów, jaki widziałem. I zobaczcie to, on miał normalnie flary pod kartę drużyny roku i nawet na dole jeszcze świeci się napis drużyna roku. Niesamowite po prostu, jak taki bug może występować. Pamiętacie mojego fejka z Toty Ramosem? No to teraz bym był już podwójnie wkurzony, gdybym ja coś takiego trafił. Nie no, ale byłby fajny tytuł. Trafiłem 4 karty Toty w jednej paczce. Ciekawe, czy byłoby dużo dislike'ów. A ja tymczasem pięknie Wam dziękuję za obejrzenie dzisiejszego materiału. Zachęcam do subskrybowania, łapkowania i widzimy się już jutro o godzinie 14 i możliwe, że dzisiaj o godzinie 20 na streamie.